Dzień dobry, witam Was w, w Zwrotnikach Moniki. Jesteśmy w niesamowitym miejscu. Oczywiście jesteśmy nad rzeką, jak żeby inaczej, ale jesteśmy na zaporze w Pilchowicach. Widzicie ją teraz za mną i zwróćcie uwagę, cóż za przepiękna architektura. Ja zawsze podziwiam, że tak chciało się kiedyś architektom budować zwykłą zaporę. Zwróćcie uwagę, jakie ma piękne wykończenia, łuki. Cała zapora ma wysokość już od strony tutaj wyższej około sześćdziesięciu metrów do lustra wody, aż do tego górnego poziomu, czyli no mostu. I jaki jest cel budowy tej zapory? Tak jak większość zapór, była budowana po to w górnych odcinkach rzek, i tutaj właśnie też to jest zapora na górnym odcinku rzeki Bóbr, po to, żeby zatrzymywać falę powodziową. I tu poniżej Bóbr sobie spokojnie płynie i nie jest to jakaś potężna rzeka, ale kiedy zaczynają się wiosenne roztopy, no to te małe rzeczki zmieniają się w monstra, a za mną znajduje się właśnie zbiornik Pilchowicki. Właśnie w miejscowości Pilchowice jesteśmy i on przechwytuje falę powodziową z tych górnych dopływów Bobru i samego Bobru. Cała zapora, tak jak tutaj, o, zwróćcie uwagę, zjedziemy, siedzimy właśnie na brzegu zapory i to jest twarda magmowa skała, czyli granit. Jesteśmy, przypominam Wam, w Sudetach, a Sudety to jest mekka tak naprawdę zjawisk wulkanicznych, mnóstwo minerałów. Karpaty nie będą nas takimi atrakcjami jakoś raczyły, ponieważ to są młode góry. Sudety to są góry stare. Tutaj niedaleko znajdują się i już właściwie w większości nieczynne też kamieniołomy i skał magmowych, czyli bazaltów, granitów, ale też kopalnie soli. Przepraszam, nie kopalnie soli, tylko kopalnie złota, na przykład Złoty Stok, nadal czynna jeszcze kopalnia, chociaż oczywiście tylko w celu turystycznym. Ale wracając, słuchajcie, do zapory. Sama zapora była budowana przez dziesięć lat, od tysiąc dziewięćset drugiego roku do tysiąc dziewięćset dwunastego roku. I na mnie robi to osobiście wrażenie, bo taką, takie monstrum zbudować w dziesięć lat to jest rzeczywiście wyczyn, jak na ówczesne czasy, czyli początek dwudziestego wieku. Ale zwróćcie uwagę, że ta zapora nadal funkcjonuje. Ona nie ulega jakimś bardzo znaczącym zniszczeniom, więc no ta fachowość roboty była rzeczywiście imponująca. Pozdrawiam Was serdecznie z zapory na rzece Bóbr w Pilchowicach. Za mną zbiornik Pilchowicki. Pamiętajcie jeszcze jedno, że to nie jest jezioro Pilchowickie, ale jest tak błędnie nazywane. Zawsze jezioro jest naturalne, a zbiornik jest sztuczny i właśnie z takim zbiornikiem mamy tutaj do czynienia. Do zobaczenia w Zwrotnikach Moniki.